Siemandero, tutaj Klocki by Michael. No i co? W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam pięć setów z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, które się pojawią. Więc jeśli chcecie zobaczyć, jakie to są, zostańcie ze mną. Więc zaczynamy. No i pierwszym zestawem jest Payakan de Tulkan i Mecha Crab. Liczba elementów siedemset sześćdziesiąt jeden. Liczba minifigurek trzy. Cena katalogowa czterysta siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No. Jeśli będziecie chcieli wiedzieć ogólnie, jakie jest moje podejście do tego wszystkiego, zostańcie do samego końca. Na samym końcu za... wypowiem się na wszystkie te zestawy, które dzisiaj obejrzysz, więc oglądaj. Do zobaczenia później. Drugim zestawem jest dom na rafie klanu Metikaja. Jest to liczba elementów pięćset dwadzieścia osiem, cztery minifigurki i trzysta pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć cena katalogowa. No, co możemy powiedzieć? Cena, powiedzmy, że, ale zobaczymy w samym końcu moją opinię, więc czekajcie na to, co się wydarzy dalej. No i mamy trzeci zestaw. Jest to łódź podwodna Mako, liczba elementów pięćset pięćdziesiąt trzy, liczba minifigurek cztery, cena katalogowa dwieście pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest spoko. Ok, zobaczymy, co dalej. No i mamy czwarty zestaw. Jest to zestaw Przygoda ze Swift z Kim Wingiem. Liczba elementów jest dwieście pięćdziesiąt dziewięć, liczba minifigurek dwie. No, ale cena katalogowa sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No cóż, no taka cena. No i mamy ostatni zestaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli piąty. Jest to odkrycie Ilu. Liczba elementów sto siedemdziesiąt dziewięć, liczba minifigurek dwie. Cena katalogowa sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i cóż możemy odpowiedzieć? Chyba jakby najniższa cena z tych zestawów. No ale czekajcie do samego końca. Zobaczymy, co o tym się powiem.
No i wiecie co? Pomyślałem sobie, no nagrałem pięć setów z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc czemu nie nagrać cztery sety z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, skoro to też jest awatar, nie? Więc chcecie zobaczyć, jakie są to cztery sety? Zostańcie ze mną i oglądajcie dalej. Więc to są cztery sety z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
No i pierwszym zestawem jest to Latające Góry, stanowisko dwadzieścia sześć i Samson Z P Z. I liczba elementów osiemset osiemdziesiąt siedem, liczba minifigurek aż pięć. No i cena katalogowa to jest czterysta siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie jest zła cena, ale lecimy dalej, zobaczymy, co posiadamy dalej. No i mamy drugi zestaw. Jest to pierwszy lot na zmorze Jake'a i Neytiri. Liczba elementów pięćset siedemdziesiąt dwa, liczba minifigurek dwie. Cena katalogowa dwieście pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No ciekawe, jak ten zestaw się będzie prezentował, jeśli chodzi o te zmory. Zobaczymy, nie? Ja jestem ciekaw, wy też mi się wydaje, że jesteście ciekawi, nie? No. No i mamy trzeci zestaw. Jest to mm, Neytiri i Thantor kontra Quartich i kombinezonie P Z M. Nie wiem, czy dobrze mówiłem, sorry, ale jakby co. Liczba elementów pięćset sześćdziesiąt, dwie minifigurki, dwieście dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć jest cena katalogowa. Mm, na pewno te minifigurki są spoko, więc tam i jedna minifigurka tego mm, Thanator, no to jest ok, więc stańcie dalej. Co nam się tu wydarzy? No i ostatni zestaw jest Toruk Makto, Drzewo Dusz. Oczywiście liczba elementów tysiąc dwieście dwanaście, liczba minifigurek są cztery. Cena, tego, cena y, akurat tego zestawu siedemset dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No cóż. No i ogólnie tu będzie teraz podsumowanie y, wszystkich tych zestawów. Wydaje mi się, że śmiałbym szczery być i kupić coś z tych dziewięciu zestawów. Ogólnie już nie liczę na dwa tysiące dwudziesty trzeci, nie? Ale jeśli miałbym cokolwiek kupić z tych dziewięciu zestawów, byłyby to pewnie e, Patykan the Tulkan Mechokrab, ten wieloryb, powiedzmy. No i teraz heh, Toruk Makto i Drzewo Dusz. Wydaje mi się, no bardzo takim fajnym zestawem, jeśli chodzi o Toruk Makto, nie? No ten, o, oglądałem Awatara jedynkę, więc ten, no, bardzo się fajnie zapowiada. Co do tego jeszcze mi się wydaje, że na pewno mm, dom na rafie chyba klanu Matkaina, Matkaina, że to też bym ewentualnie Zadobył, nie? No to, to w sumie te trzy zestawy. Co do reszty zestawów, to szczerze nie wiem. Jestem jakby troszkę zdziwiony, troszkę tak jakby... Ogólnie minifigurki są spoko, nie? Minifigurki, te, ten, ten koń powiedzmy, no też jest spoko. Ale jeśli chodzi o takie zestawienie tego, takie budowanie, no to niekoniecznie jakby, no nie jest pod mój klimat, więc no sorry, jeśli kogoś uraży, uraziłem, jakiegoś fana Awatara, no sorry. No jestem, ja też lubię Awatara, ale akurat te niektóre zestawy nie, nie, jakoś tak niekoniecznie i do tego jeszcze ta cena, nie, no w tych czasach taka cena, powinni coś ogarnąć, żeby jakby zachęcić więcej ilość nas, czyli ludzi, pasjonatów Lego i w ogóle do tego, żebyśmy to kupili, żebyśmy chcieli to kupić, nie? No cóż, widocznie tak musi być. Więc dzięki za oglądanie. Na sam koniec chcę powiedzieć, zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Zasubskrybujcie nasz kanał. Kliknięcie was nic nie kosztuje. Nic, kompletnie nic. A, a mnie na przykład będzie to bardzo dużo. Do tego zostawcie dzwoneczek, jeśli będziecie chcieli oglądać nasze kolejne odcinki. Więc no cóż, dzięki za wszystko. Co zrobicie, to jest wasza wola. Mam nadzieję, wam się podobało. Więc do następnych odcinków. Trzymajcie się, nie? Elo.